Ja swój pierwszy rok studiów miałem 9 lat temu. Od tamtego czasu zmieniło się w moim życiu totalnie wszystko i to tyle razy, że nie starczyłoby czasu na YouTube, żeby to wszystko opowiedzieć. Ale początek studiów i w ogóle te pierwsze lata studiów to jest naprawdę przepiękny okres. I mam dla Was 5 takich prostych, finansowych i trochę niefinansowych rad, które mogą wpłynąć znacząco na Wasze życie na studiach, a co za tym idzie, także w przyszłość po studiach, bo te najbliższe lata będą bardzo, bardzo ważne. Pierwsza sprawa, która dotyczy absolutnie wszystkich, tych, którzy kończą szkołę, zdają maturę, jadą na studia, tych, którzy zaczynają studia, ale nie wiedzą, czy to te studia. Nie przejmuj się, jeśli nie wiesz, co chcesz dalej w życiu robić. Mamy taką silną presję chociażby rodziców, że wykształcenie wyższe to też z wielu rzeczy wynika, bo kiedyś to był znak wielkiego prestiżu, że ktoś miał tego magistra w rodzinie, więc każdy rodzic chciał to swoje dziecko szybko na uczelnię wyższą wypchnąć i tym sposobem mamy teraz najwięcej studentów w Europie. I ta presja będzie silna. I każdy wokoło będzie przerzucał się jakimiś sekretnymi sposobami na sukces i czy wybrać karierę w korpo, czy wybrać taką, czy zrobić własną firmę, czy coś tam. Nie musisz tego wiedzieć od razu. To jest przepiękny czas, żeby znaleźć to, co Cię mega interesuje. Ja na przykład w liceum byłem absolutnie przekonany, co chcę w życiu robić. Tylko okazało się, że to, co myślałem, że będę robił, wygląda zupełnie inaczej niż myślałem. Ja chciałem pracować w mediach, chciałem być dziennikarzem, takim dziennikarzem z misją, jak się czytało te książki, thrillery o tych reporterach śledczych, takim dziennikarzem, który będzie rozmawiał o poważnych biznesowych tematach na największych kanałach w Polsce. No i później zobaczyłem, jak media wyglądają naprawdę i dzisiaj jestem blogerem, bo świat się zmienił i te blogi mogą mieć dużo większy wpływ na ludzi niż to, jaki mają dzisiaj media. I już. Pierwszy rok bez paniki. Spokojnie możesz jeszcze nie wiedzieć, co chcesz w życiu robić i możesz jeszcze wiele, wiele razy te decyzje zmienić. Druga rzecz, dla mnie osobiście najważniejsza, to eksperymenty. Czas studiów to jest czas eksperymentowania z tym, co chcecie robić, z tym, co możecie robić, ale nie jesteście pewni, z tym, co może warto spróbować teraz, póki macie dużo czasu i mało zobowiązań. Ja na przykład w czasie studiów zrobiłem jeszcze dodatkowe podyplomowe studia z pośrednictwa nieruchomościami, bo zawsze interesował mnie ten zawód. Myślałem, że zdobędę licencję, może akurat kiedyś się przyda, założę taką firmę. W tym samym czasie robiłem też jeszcze kurs masażu i nawet szkołę kaskaderską. Dzisiaj totalna abstrakcja. Jakby mi ktoś powiedział, że nie dość, że muszę za to kupę pieniędzy zapłacić, które wtedy zresztą brałem na kredyt, to jeszcze do tego będę musiał spędzić każdy weekend na ciężkim treningu i przez cały tydzień pracować głównie po to, żeby dać radę przeżyć niedzielny trening.
Na drugim czy trzecim roku studiów to była wyśmienita przygoda i bawiłem się doskonale i naprawdę wiele to wniosło do mojego życia, ale tylko czas studiów pozwolił mi na tego typu eksperymenty. Eksperymentuj. To jest najlepszy czas, żeby skorzystać z tych zasobów, które masz teraz. Dużo niższe wymagania, dużo więcej czasu i szybciej leczysz kaca. Trzecia rada, ucz się języków obcych. Ja na przykład na uniwersytecie nie doceniałem bardzo tych punktów, które miałem na lektoraty. Mogłem sobie wybrać dowolny język i chodzić na niego i się po prostu uczyć ile wlezie. Mogłem przepinać jakieś punkty po to, żeby mieć więcej zajęć. Mogłem chodzić na wykłady po angielsku zamiast wykłady po polsku w tych przedmiotach dodatkowych, tak zwanych ogólnorozwojowych czy coś takiego. I nie zawsze to wybierałem. Znam tylko angielski, tylko jaż. No, to jest podstawowa znajomość w biznesie, na rynku pracy. Język angielski w zasadzie nie jest już dla wielu językiem obcym, jest językiem, który po prostu musimy znać. Studia bardzo często dają bardzo dobrą ofertę językową, z której nie korzystamy. Bo jesteśmy zmęczeni, bo musimy ten przedmiot zaliczyć na siłę i w ogóle po co mi to, uczyłem się w liceum, zdałem maturę i tak dalej. To jest doskonały czas, żeby wykorzystać wiele, wiele godzin na język obcy, bo później po pierwsze trzeba za to zapłacić i to wcale nie jest tanie, a po drugie znowu trzeba będzie jakby w kierat swoich codziennych obowiązków, pracy własnej firmy i tak dalej, wrzucić jeszcze kolejną rzecz do rozwoju, czyli języki obce. Jeśli macie możliwość tu i teraz w czasie studiów postawić na coś w edukacji, to języki obce przydadzą Wam się do końca życia. Czwarta rada, która mnie boli do dzisiaj, bo to jest jedna rzecz, której żałuję, ale żałuję, że jej nie zrobiłem. Erasmus. Jeśli masz możliwość pojechać za granicę na kilka miesięcy, zrób to. Później będzie dużo, dużo trudniej. Mój najdłuższy wyjazd to były 3 tygodnie w Azji i poznanie tamtejszej kultury w tak małym skrawku no już daje bardzo wiele. Ale z kolei moja dziewczyna spędziła pół roku w Madrycie i posługiwanie się na zmianę angielskim i hiszpańskim, obcowanie z zupełnie inną kulturą i przede wszystkim obcowanie z ludźmi z całego świata. Bo jak się często jedzie na Erasmusa, to nie do końca jest się z tymi ludźmi, nie wiem, jak jest się w Hiszpanii z Hiszpanami, jak jest się we Włoszech z Włochami, to nie do końca jest tak. Bardzo często na Erasmusie jest się w gronie Erasmusów, którzy przyjechali też na ten uniwerek i trzymają się po prostu razem. I tym sposobem zyskujecie fantastyczne kontakty na całym świecie. Możecie mieć Erasmusa z USA, z Chin, z Japonii, Nowej Zelandii i wszyscy akurat przyjechaliście do Francji. Tarę. To są kontakty, które zostają na całe życie. To jest niesamowicie zderzenie z kulturą, które później jest bardzo ciężko zrobić. Ja miałem okazję pracować z ludźmi z całego świata i samo to zderzenie kulturowe już na początku jest bardzo trudne, a dużo łatwiejsze obycie się z nimi I dużo większą łatwość, swobodę komunikacji ma się, jeśli spędzi się kilka miesięcy w takim bardzo międzynarodowym gronie. Jedna rzecz, której ja nie żałuję, że nie pojechałem, chociaż pewnie nikt by mnie nie puścił, bo jak się postawi wszystko na karierę, to się później ma takie oceny jak ja. Ja miałem chyba z kilkanaście poprawek na studiach, o warunkach nie wspominając, no ale dla mnie niekoniecznie oceny były najważniejsze, tak to subtelnie ujmijmy. I ostatnie, najbardziej związane z tym, co ja robię na blogu, czyli zbuduj sobie nawyki finansowe. Ja tutaj nie mówię o jakichś poważnych kwotach. Nie mówię tutaj o bardzo konkretnych rzeczach, żeby człowiek budował biznesplan na pierwszym roku studiów, ale jeśli nauczysz się oszczędzać już teraz, to kwota będzie miała najmniejsze znaczenie. Jeśli nauczysz się rozsądnie robić zakupy, jeśli nauczysz się rozsądnie uważać na promocje i rozpoznawać, co jest promocją tu i teraz, to jedyne, co się zmieni, to kwota. Tak jak mówię na przykład początkującym inwestującym. To, że ja na przykład pokazuję jakąś transakcję i zawieram ją na 200 zł, tak naprawdę nie ma dużego znaczenia, bo zaawansowany inwestor powie, że 200 zł to nawet na prowizję nie jest, a ktoś, kto dopiero zaczyna, powie, że dużo ryzykuje. Kwota jest tutaj najmniej ważna. Jeśli oszczędzamy te 100-200 zł miesięcznie, byłoby to fantastycznym wynikiem. Wiem, co to jest budżet studencki. Miałem takie miesiące, że przeżywałem za kwoty, które tak naprawdę dzisiaj oddaję miesiąc w miesiąc na ZUS. Ja dzisiaj jako firma płacę 1100 zł ZUS-u i na swoim pierwszym roku studiów miałem takie miesiące, że była to kwota, która pokrywała wszystkie wydatki. Mieszkanie, jedzenie, imprezy, książki i tak dalej. Wszystkie. Więc wymagania finansowe będą się zmieniać, twoje zarobki będą się zmieniać, twoja kariera będzie się zmieniać, ale nawyk finansowy pozostanie, więc warto uczyć się już teraz i rozpracowywać, co jest co. Później jedyne, co się zmienia, to kwoty i zobowiązania. Wprawdzie za moich czasów nie było wtedy jeszcze popularnego Facebooka ani YouTube'a w sensie vlogów, a było właściwie grono, nasza klasa i resztki gadu-gadu. Ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o same studia, to jednak fundamenty się nie zmieniły. Studia to jest fantastyczny czas, miejsce, gdzie można poznać masę ciekawych ludzi, z którymi ma się kontakt przez wiele, wiele lat później, tym też świetne kontakty biznesowe i o tym warto pamiętać. No i oczywiście studia to jest czas, gdzie można przeżyć fantastyczne wspomnienia. No i to jest czas, kiedy naprawdę macie mega dużo możliwości, tylko trzeba zdać sobie z tego sprawę, że w późniejszych latach będzie z wieloma rzeczami trudniej. I tak, potwierdzam, od 10 lat prowadzę na ten temat badania, z wiekiem gorzej znosi się kaca. A jeśli chcecie się uczyć finansów już od początku studiów i jeszcze nie zasubskrybowaliście tego kanału, to oczywiście zapraszam. Tomek Jaroszek, DoradcaTV, były student Uniwersytetu Warszawskiego.